Mój kraj to Polska.
Kształtowanie postawy obywatelskiej zaczyna się w momencie, kiedy dziecko zadaje pytanie dlaczego.
Gdzie leży Polska, co to jest hymn, a co podatki? Przed maluchem jeszcze sporo lekcji, nim stanie się świadomym obywatelem, a te dobrze brać jak najwcześniej, na przykład lekcje historii.
Poprzez takie lekcje muzealne dzieci dowiadują się najwięcej na ten temat.
W Muzeum Powstania Warszawskiego dla najmłodszych przygotowana jest sala Małego Powstańca, gdzie maluchy mogą bezpiecznie poznawać się z trudną wojenną historią Polski.
Nie mówimy im o zbrodniach, nie mówimy im o krwawych walkach, to może być dla nich niebezpieczne. Natomiast to, co mamy im mówić, to to, co robili tacy młodzi ludzie jak oni w czasie wojny, w jaki sposób mogli pomagać tym dorosłym. Ciągnie coś z całej siły. Ojejku, co to jest? Musimy do niego mówić językiem, który dotyka jego doświadczeń.
Co taki wielki samolot?
To znaczy, mówiąc do dziecka o okupacji, nie mówmy, że zakłady pracy były przejęte przez Niemców, tylko na przykład, że na wielu placach zabaw dzieci polskie nie mogły się bawić.
Taka wiedza wymaga jednak utrwalenia.
Nasza rola w tym, aby po takiej wycieczce z dzieckiem jeszcze porozmawiać i wytłumaczyć mu pewne rzeczy, które może podczas wycieczki nie były w pełni zrozumiałe.
Jedna wizyta w muzeum nie sprawi, że przedszkolak zostanie patriotą.
My jesteśmy pretekstem do tego, żeby opowiadać o niektórych postawach, opowiadać o różnych wydarzeniach, które wpływają na to, jak dziecko pojmuje rzeczywistość. Idziemy na paluszkach szukać biało-czerwonej flagi.
A jaka jest nasza flaga Polaków?
Biało-czerwona. Flagi oznaczają, że to jest Polska.
Jeżeli rodzice wywieszają flagę na balkonie 11 listopada, 3 maja, to dziecko będzie wiedziało, zapyta po co, dlaczego akurat w tym dniu. Natomiast jeżeli tego nie robimy,